Witam na kanale Hobby Room PL. Dzisiaj miałem okazję wpaść na Niucon i na Fajnie się składa. Jest to impreza, która odbywa się 7-8 września w czasoprzestrzeni we Wrocławiu. Są to dwie imprezy połączone za 1 10 zł za osobę. Można tam na części japońskiej zobaczyć wiele elementów związanych z kulturą, mangą i anime japońskim. Do tego są także gry retro, malowanie figurek i coś ciekawego, wiele figurek złożonych z papieru. Są mega. W drugiej hali mamy nasze ukochane klocki. Na imprezie możemy zobaczyć wiele starych zestawów, które można nabyć. Mamy do tego wiele moców stworzonych przez różnych autorów. Naprawdę niektóre robią wrażenie. Tutaj trochę przykładów.
Ponadto na imprezie można spotkać wielu youtuberów i ludzi ze świata Lego, między innymi Klockozaura, Maćka i Klocki, Poskładanego. Naprawdę wiele ciekawych postaci. Są tutaj także laureaci z Lego Master. A na koniec niespodzianka, miałem okazję zamienić kilka zdań z Legozaurem i oto jego pozdrowienia dla Was.
Cześć fani Hobby Room PL, witam was na kanale. Właśnie rozmawiałem sobie z Łukaszem, jesteśmy na Fajnie się składa we Wrocławiu, pogadaliśmy chwilę o YouTubie i tak dalej. Ja właśnie jego kanał nadrobiłem i szczerze, fajnie tu kurczę jest. Zostawcie suba, obejrzyjcie więcej jego filmów i docencie jego pracę, bo naprawdę świetnie się tu można pobawić. Pozdro!
Impreza wyszła rewelacyjnie, naprawdę warto wpaść, jest ciekawie i dla kultury japońskiej, i dla Lego, więc jeśli lubicie to albo to, albo to i to, to zapraszam. Jutro 8 września jeszcze jest okazja wpaść od godziny 10 chyba do 18. Hala jest otwarta, korzystajcie. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!